Cześć, z tej strony Karolina i witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy masę pyszności, a będzie to drugi odcinek z naleśnikowej serii. Tym razem zapraszam Was na pięć propozycji na przepyszne naleśniki na słodko. Koniecznie zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, jeśli taki film Wam się podoba. Zostawiajcie też ten malutki dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego filmu, a ja zabieram się za pierwsze naleśniki, a właściwie na początek przyrządzimy sobie ciasto naleśnikowe, z którego dziś będziemy tworzyć. I dziś baza będzie troszeczkę inna, ponieważ zrobimy ciasto naleśnikowe na maślance. Ja robię takie bardzo rzadko i szczerze mówiąc preferuję to ciasto, które pokazałam Wam w odcinku o naleśnikach na słono. Jeśli jeszcze go nie widziałeś, to zostawiam Ci tutaj mały odnośnik. Z tamtego ciasta wychodzi mi więcej porcji naleśników, są one takie cieniutkie, gładziutkie. Z ciasta na maślance naleśniki wyszły mi grube i trochę ciężko było mi je rozlewać po patelni, ale zaraz wszystko zobaczycie sami. Nie gadam za długo, tylko przechodzę do pokazywania.
Ciasto naleśnikowe zrobiłam z trzystu pięćdziesięciu gramów mąki, ja użyłam zwykłej pszennej, do tego dodałam dwa jajka, cukier waniliowy, odrobinę erytrytolu, aby ciasto było słodsze. Jak zawsze szczypta soli, uważam, że sól idealnie sprawdza się nawet w naleśnikach na słodko. No i wszystko zalałam maślanką. Postanowiłam sobie, że nie będę dodawała tutaj w ogóle wody, więc zużyłam prawie cały litr tej maślanki. Myślę, że dodałam około osiemset mililitrów. Do wymieszania masy użyłam miksera, ponieważ uznałam, że rózga kuchenna będzie tutaj zbyt skomplikowana i będę się po prostu męczyć. Oczywiście można użyć rózgi. Zobaczcie, ciasto właśnie wyszło gęste, dlatego dolewałam cały czas tej maślanki, ale w końcu i tak było jak taka naprawdę gęsta śmietana. Spróbowałam jeszcze, czy nie jest zbyt mało słodkie i było. Pamiętajmy o tym, że maślanka jest jednak dość kwaśna, dlatego ja dodałam więcej erytrytolu i jak zawsze wysmarowałam moją patelnię olejem. Uwierzcie mi, że już nie mogę się doczekać zakupu nowych patelni i rozlałam ciasto. Pierwszy naleśnik jak zawsze wyszedł taki średni, ale udało się coś z niego zrobić i tak sobie smażyłam wszystkie naleśniczki do momentu, aż ciasto mi się prawie nie skończyło. Wyszło mi dokładnie dziewięć albo dziesięć takich naleśników. Myślę, że jest to ok opcja, ale z mojego ciasta, które pokazywałam Wam w poprzednim odcinku z naleśnikami, wychodzi znacznie więcej placków i wydają mi się one smaczniejsze.
Gdy została mi ostatnia partia masy, uznałam, że potrzebuję trochę czekoladowych naleśników, więc do dosłownie takiej garsteczki tej masy dodałam łyżkę kakao, aby dwa, trzy naleśniki wyszły mi właśnie czekoladowe. Mnie wyszły dwa, ale jeden był taki naprawdę gruby, więc mogły być to spokojnie trzy naleśniki. Masę rozlewałam tak samo, po prostu jej kolor był inny, no i smak wyszedł trochę inny. Gdy wszystkie moje naleśniki były usmażone, przeszłam do przygotowywania pierwszej propozycji i wykorzystam do niej właśnie te czekoladowe naleśniki. Potrzebowałam tutaj czterech namoczonych wcześniej daktyli, łyżki twarogu, ja użyłam chudego klinka, łyżki kakao oraz połowy banana. Pamiętajcie, że woda z daktyli jest bardzo ważna, bo ona jest mega słodka i często nam służy jako coś, dzięki czemu możemy trochę rozrzedzić nasz krem, masę czy co tam robimy. Ja zabrałam się za blendowanie wszystkiego i właśnie ta woda z daktyli bardzo mi pomogła, aby całe nadzienie moich naleśników było takie kremowe i puszyste. Ja moją masę wysmarowałam na dwa naleśniki, ale było jej naprawdę dużo. Złożyłam je sobie w takie półkola, przełożyłam na talerzyk i żeby było jeszcze bardziej czekoladowo, polałam takim kremem czekoladowym. Możecie użyć czegoś bardziej zdrowego, ja po prostu nie miałam. Uwierzcie mi, że te naleśniki to czekoladowa bomba. Kolejne naleśniki to te moje ulubione z serkiem bananowym. Potrzebujemy około stu gramów twarogu. Ja używam znowu tego chudego, ale możecie użyć każdego, jaki lubicie. I kilka łyżek jogurtu naturalnego. Pamiętajcie, że wszystkie proporcje znajdziecie w opisie pod filmem. Do tego dodałam pół banana i łyżkę erytrytolu. Wszystko zblendowałam na bardzo gładką masę. To jest ważne, aby tu nie było żadnych grudek, ponieważ masa wtedy nie wychodzi tak fajnie. Przełożyłam na moje naleśniki, znowu je ułożyłam w wybraną formę. Ja wybrałam znowu pół kola. Ozdobiłam jeszcze resztą twarożku na górze, no i oczywiście dodałam więcej bananów, jako że te naleśniki są naleśnikami bananowymi.
Kolejne naleśniki to chyba klasyk, czyli takie zapiekane z twarożkiem waniliowym. Ja użyłam tutaj około osiemdziesięciu gramów twarogu, ponieważ tylko tyle mi zostało, ale użyjcie na dwa naleśniki około stu do stu dwudziestu gramów tego twarogu. Do tego dodałam dwie duże łyżki mojego ulubionego jogurtu waniliowego. Możecie dodać również cukier waniliowy albo jakiś aromat waniliowy, albo po prostu serek danio. I w ten sposób przełożyłam moje naleśniki, złożyłam je w takie trójkąty i w międzyczasie rozgrzałam sobie patelnię z odrobiną masła. Tutaj jest ważne, aby to masło było na patelni, ponieważ dzięki niemu nasze naleśniki będą rumiane. Pamiętajcie też, aby za bardzo nie rozrzedzić twarogu, ponieważ tak jak mi będzie on Wam wypływał z naszych naleśników. Fajnie by było, gdyby twaróg był bardzo zbity i naleśniki się nie rozwalały. Moje jednak się rozwaliły, co nie zmienia faktu, że były bardzo pyszne. Jest to oczywiście, jak zawsze mówię, kwestia mojej złej patelni. Przełożyłam wszystko na talerzyk i zabrałam się za robienie takiej jakby polewy. Chciałam, żeby ona była całkiem zdrowa, więc użyłam jogurtu naturalnego, waniliowego jogurtu, u mnie ten z Alpro, ale wybierzcie swój ulubiony, i odrobiny erytrytolu dla słodyczy. Takie usmażone naleśniki polałam właśnie tym sosem, udekorowałam borówkami i wszystko było mega pyszne. Kolejny przepis to zdecydowany sztos, ponieważ są to naleśniki ciniminis. Do ich wypełnienia użyłam serka mascarpone. Ja dodałam około sześćdziesięciu gramów, można dodać troszeczkę mniej. Serek rozrzedziłam jedną łyżką jogurtu naturalnego i dodałam kilka łyżek takiego czekoladowego mleka z Alpro. Możecie dodać odrobinę kakao, najlepiej takiego rozpuszczalnego, ale dodajcie takie, jakie macie. Wszystko jeszcze trochę dosłodziłam i wymieszałam. Następnie zabrałam się za przekładanie moich naleśników. Zapomniałam, że jeszcze dodałam trochę cynamonu. Przełożyłam naleśniki i w środek wstawiłam kilka płatków ciniminis, aby coś fajnie chrupało. Te naleśniki postanowiłam zwinąć w ruloniki i to był strzał w dziesiątkę. Tak dwa przygotowane naleśniki przekroiłam na pół, ułożyłam, żeby były idealne i łatwe do zjedzenia i zabrałam się za robienie posypki, do której wykorzystałam troszeczkę płatków ciniminis, takich rozdrobnionych, i wymieszałam je z waniliowym jogurtem. Taką posypkę czy polewę, nie wiem jak to nazwać, wyłożyłam na naleśniki i dodałam jeszcze trochę chrupiących płatków ciniminis i samego cynamonu. Pycha!
Ostatnie naleśniki przypominają mi całkowicie moje greckie wakacje w zeszłym roku i właśnie będą to greckie naleśniki z orzechami. Jako że rozwaliły mi się tutaj dwa naleśniki ostatnie, które miałam, postanowiłam Wam pokazać, że naleśniki nie zawsze muszą być piękne, żeby móc zjeść coś fajnego, smacznego i fancy. Moje dwa rozwalone naleśniki pokroiłam w takie małe paseczki i zwinęłam na ruloniki. Wcześniej też przygotowałam jogurt z miodem. Oczywiście lepiej byłoby użyć jogurtu greckiego, ale ja akurat takiego nie miałam, więc postanowiłam wykorzystać zwykły, naturalny, który akurat miałam w lodówce. Moje ruloniki polałam takim jogurtem i zabrałam się za miażdżenie orzechów. Ja wybrałam tutaj orzechy włoskie i migdały. Bardzo z Grecją kojarzą mi się jeszcze orzechy laskowe, takie jadłam tam najczęściej. Wszystko ładnie posiekałam i dałam na górę moich naleśników. Gwarantuję Wam, że były one przepyszne i bardzo przypominały mi Grecję.
Zapach tych naleśników całkowicie przypomina mi grecki klimat i bardzo tęsknię za grecką kuchnią. Szczerze mówiąc, nigdzie w Polsce nie znalazłam takich greckich jogurtów i takiego pysznego miodu, jaki właśnie jadłam w Grecji. No ale co, zabieram się teraz za jedzenie, bo to pachnie obłędnie, a Wy koniecznie zostawiajcie łapeczki, subskrybujcie mój kanał i piszcie w komentarzu, który z przepisów podobał Wam się najbardziej. Jeśli ktoś skusi się na odtworzenie jakiegoś przepisu, to wbijajcie na mój Insta i tam oznaczajcie mnie albo wysyłajcie w wiadomości prywatnej foty oczywiście i informacje, jaki przepis odtworzyliście. Do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Cześć!